Siemano, voice reveal trochę taki z dupy, ale sobie mikrofon kupiłem i w końcu wszystko jest ok.
Wszystkich.
Nie w tą stronę się patrzysz.
Ale nie, jakby patrzyłem się dobrze.
Nie, teraz się dobrze patrzysz. Nie, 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 o to teraz, no. No to siemanko, tak.
Dobra, no nie zacząłem.
Zaczynamy.
A w ogóle to
Ja idę po drugie drzewo. Pyk.
na ciebie czekałem trochę.
No pewne problemy techniczne, tak? Dobra.
Czego się śmiejesz? No?
Co ja robię? Do swojego debilizmu.
Ale family friendly, no.
Actually, debilizm to nie jest przekleństwo. Chcesz kurczaczki? Chcesz kilof?
Ale nie.
To masz.
Ja zaraz zginę w ogóle.
Okej, sorry za klawiaturę, na chwilę obecną nie mam ciszszej, więc no... Przepraszam, bardzo, bardzo przepraszam. Czy ty możesz już żelaza nie...
O co chodzi?
Już jest żelazo? Nie za szybko.
No, wyczaiłem je gdzieś tak pół godziny wcześniej.
O, lag, lag. O. U. Serio, to było jedyne żelazko? A nie, to większe jest. Aha, nie, no to fajnie, nie? No, zaciukam się, nie? Pyk, pyk.
Ale zaraz zginę.
O, wungel, wungel. Ja ci mogę pomóc, a keep inventory trzeba włączyć.
Zjadłem jednego kurczaka 3 razy.
<laughs> No to masz.
Więc będzie mnie wywalać się dużo razy. Masz może jakieś jedzenie?
Ogółem, tak, do widzów jeszcze. Najprawdopodobniej
Masz jedzenie?
węgiel.
Ale węgiel to nie jedzenie.
No mówię węgiel. Czemu? Nie dyskryminuj węgla. Węgiel to też jest jedzenie.
Okej.
Dobra, sobie.
Okej. Ten. Widziałeś, że mam tylko 3 serduszka?
A nie, na rozmowie jesteś, ale cię w ogóle nie Ogółem straciliśmy cały postęp, nie?
Zombie cię zabił.
Nagrywanie mi wywaliło. Nie żyję.
Ja w ogóle kopałem ten.
Straciłem cały postęp, nie?
Ja kopałem węgiel i mnie ten wywaliło.
Straciłem cały postęp.
I kopałem węgiel znowu.
Ja szybko OBS-a ogarnę.
Dobra. W ogóle żadnych tych zwierząt.
A może one idą własnymi ścieżkami?
Kurczaki teraz biję.
No. To miłego bicia.
Też konia biłem.
No widzisz. No.
OBS-ie proszę nie trollować.
Ci nagrywanie wywala, a mi zaraz gierkę wywali, bo internet jest bardzo świetny.
Nagrywamy Robloxa dzisiaj. Bo mi za chwilę leży kompa.
Cześć. Minecrafta przecież gram.
No. No ale musimy Robloxa nagrać.
O. Co?
Jak lepszy sprzęt będzie. Mnie zaraz znowu wywali, bo mi kompa wywali za chwilę. No, ja zaraz dołączę, bo o, albo jednak nie. Coś tam. Tak, dobra, jednak mnie nie wywali.
Ale dołączysz do czego?
Gramy w Robloxa.
Robloxa?
No bo no nie da się w Minecrafta grać.
No to krótki odcinek dzisiaj.
Muszę OBS-a ogarnąć. Jak ogarnę OBS-a, ogarnę wszystko.